Witaj, Iza, po raz kolejny w naszym studiu w Warszawie.
Witam.
Chciałbym dzisiaj poruszyć kilka ważnych tematów, a przede wszystkim sam fakt, że zagrałaś w dwóch najnowszych teledyskach przy współpracy z Patrykiem Borą.
Tak, to były fajne teledyski. Jeden to był Kogel Mogel, kręcony nad jeziorem w Margoninie. Piękne jezioro, w fajnym zajeździe, w fajnej restauracji, w której robiliśmy w ogóle ten teledysk. Patryk jest bardzo dobrym producentem, wie, czego chce, konkretnie mówi, co mamy, czego oczekuje od nas, więc jesteśmy zorientowani, jak mamy to zrobić. Jest rzeczowy. Ten teledysk był kręcony naprawdę w bardzo dobrych warunkach. Mieliśmy drona, mieliśmy dobry samochód wypożyczony, długą limuzynę i wszystko było przygotowane, i stroje, i trunki, i szkło, i w ogóle. O wszystko żeśmy zadbali. Ten teledysk robiliśmy, zresztą oba teledyski robiliśmy własnym sumptem za nasze pieniądze. Oczywiście duży wkład w tym był pana Józefa, ale wszystko było przygotowane przez nas, i stroje, i rekwizyty. Naprawdę własnymi siłami zrobiliśmy te teledyski i wyszły naprawdę bardzo fajne, komfortowe, bardzo eleganckie. Uważam, że naprawdę fajne i zabawne przede wszystkim, które nadają się na imprezy, trochę prześmiewne, trochę ciekawe i na pewno zrobione solidnie, rzetelnie zrobione.
Zwłaszcza tu warto nadmienić, że w pierwszym teledysku tak naprawdę przypadkowo załapała się na imprezę, a w drugim teledysku jesteś obsypywana właśnie tym pieniędzmi i poznajesz pana z Dubaju.
Tak, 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 fajny, fajny ten teledysk, dobrze zrobiony, w fajnych miejscach. No, bardzo prześmiewny oczywiście, bo to życie tak nie wygląda jak w tym teledysku, no ale chcieliśmy, żeby to było fajne i ciekawe.
A czy w twoim życiu nieraz tak się zdarzyło się, że udało się tobie załapać się na tą czy na inną imprezę, tak jakby chociażby zostało to pokazane właśnie w tym pierwszym teledysku?
No może nie aż tak, żebym się aż tak załapała. Te imprezy były raczej zawodowe i służyły temu, żeby współpracować z ludźmi. I też były fajne, też były bardzo ciekawe, szczególnie były fajne były festiwale filmowe w Międzyzdrojach, w Gdyni, różne koncerty. No, dużo było bardzo dobrych imprez i zawodowych, i I gdzie było bardzo elegancko, były piękne koncerty. Ostatni koncert, na którym pamiętam byłam, to byłam na koncercie Ich Troje.
Ale dobrze, Iza, może wróćmy tutaj do tematu, bo koncerty koncertami, ale jednak czy możemy spodziewać się kolejnego teledysku, trzeciego? Czy Patryk Boro tutaj już ma zamysł i pomysł na ciebie?
Tak. Zrobimy na pewno jeszcze teledysk, tylko że będę więcej śpiewać. Po prostu zrobimy z całą piosenką moją, bo w tym pierwszym teledysku to dziewczyny nie kazały mi śpiewać. Po prostu one się czuły solistkami, ja tam i tak podparłam to wszystko. Ale fajnie, bardzo mi się podobało, tak bardzo dobrze. Ja dobrze śpiewam, także bardzo fajnie to wyszło.
Mogłabyś, Iza, chociaż zanucić kawałek jednego z tych teledysków?
Imprezy nadszedł czas, weekend już jest tylko nasz.
Dzisiaj mamy właśnie piątek. Czy masz plany na dzisiejszy wieczór? Będziesz imprezować pomimo właśnie tejże pandemii?
Nie, nie będę imprezować. Dzisiaj mamy dużo spraw do załatwienia w ciągu dnia. No i wieczorem pewnie usiądziemy gdzieś przy jakimś winku, sobie porozmawiamy i spotkamy się. Teraz imprezy są w domach.